Przed Państwem Mamed Khalidov i jego rywal Borys Diabeł Tasmański Mańkowski. Mamed Khalidov i Borys Mańkowski. Bohaterowie walki wieczoru gali K S W trzydzieści dziewięć, ale będzie można zobaczyć ich jutro na żywo w tym nowym formacie, który przygotowała Federacja K S W Live in Studio. Mamed i Borys będą także uczestnikami gali K S W trzydzieści osiem. Wszyscy zawodnicy zważeni, bohaterowie gali K S W trzydzieści dziewięć zostali ofotografowani. Dziękuję Państwu. To tyle, jeśli chodzi o Polsat Sport News. Zapraszam jutro od godziny dziewiętnastej na żywo K S W trzydzieści osiem.